O chwalebna Matko Boża z Lourdes, Matko Miłosierdzia i Królowo Nieba, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wiary i nadziei, prosząc o Twoje Boże wstawiennictwo o natychmiastowe uzdrowienie fizyczne, za którym tak tęsknię. Pośród trudności, jakie narzuca mi życie, zdaję sobie sprawę, że dzięki Twojej łasce mogę znaleźć siłę, aby iść dalej. O kochająca Matko, wzmocnij we mnie pewność, że wiara jest potężnym narzędziem Bożego działania. Niech otworzę swoje serce i duszę na przyjęcie światła Pana, aby Twoja kochająca obecność mnie otoczyła i prowadziła. W chwilach bólu i niepewności pomóż mi pamiętać, że ulgę i nadzieję odnajduję w całkowitym poddaniu się Bogu. Niech ufność w Twoje wstawiennictwo sprawi, że uwierzę, że nawet w obliczu najciemniejszych przeciwności losu możliwe jest uzdrowienie i że miłosierdzie Boże objawia się w każdej chwili mojego życia. Błagam Cię, Matko Boża z Lourdes, wyciągnij ręce za wszystkich chorych i cierpiących. Niech Twoje wstawiennictwo dotrze do osób borykających się z poważnymi chorobami, przynosząc ulgę i odnowienie. Niech uzdrowienie nie ograniczy się tylko do ciała, ale dotrze także do serc rodziny i przyjaciół, którzy dzielą ból i udrękę. Niech nasze zjednoczenie w modlitwie będzie balsamem dla cierpiących dusz, przynoszącym ukojenie i nadzieję pośród burzy. Dziękuję Ci, droga mamo, za Twoją nieustanną opiekę i za każdą oznakę ulgi, jaką mi okazują. Nawet w najtrudniejszych chwilach rozpoznaję obecność Pana w moim życiu i małe cuda, które pojawiają się każdego dnia. Niech wdzięczność stanie się hymnem w mojej istocie, otwierającym mnie na otrzymanie uzdrowienia, którego tak pragnę. A zatem, nawet jeśli cierpienie będzie się utrzymywać, obym znalazł spokój i siłę niezbędną do stawienia czoła każdemu wyzwaniu, wiedząc, że nie jestem sam. Błagam Cię również, Matko, oświecić mądrość pracowników służby zdrowia, którzy opiekują się mną i wieloma innymi osobami. Niech Twoje boskie światło inspiruje lekarzy, pielęgniarki i wszystkich, którzy poświęcają się łagodzeniu cierpień chorych. Niech będą narzędziami Pana, wykorzystującymi swoją wiedzę i umiejętności do promowania uzdrowienia i dobrego samopoczucia. Niech nauka i wiara idą razem, niosąc nadzieję i odnowienie tym, którzy potrzebują opieki.
Proszę także Ciebie, Matko Boża, abyś przyniosła wewnętrzny spokój i emocjonalne ukojenie wszystkim, którzy zmagają się z bólem. Niech Twoja kochająca obecność uspokoi udręczone serca, rozwiewając strach i udrękę, które często towarzyszą chorobom. Niech czując Twoją miłość, odnajdziemy siłę do wytrwania, tworząc środowisko sprzyjające uzdrowieniu i wyzdrowieniu. Wzbudź w nas nadzieję i wytrwałość, Matko z Lourdes, abyśmy nawet w najciemniejszych godzinach mogli kultywować pewność, że zwycięstwo jest możliwe z Bożą pomocą. Niech odwaga i determinacja będą naszymi towarzyszami i nigdy nie dajmy się zniechęcić. Ufamy Tobie, Matko, i wiemy, że za Twoim wstawiennictwem nasze modlitwy zostaną wysłuchane i wysłuchane. O Matko Boża z Lourdes, Matko kochająca i współczująca, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wiary i ufności w Twoje potężne wstawiennictwo. Ty, który zostałeś wybrany przez Boga, aby nieść ulgę i uzdrowienie cierpiącym, proszę Cię, abyś wzmocnił we mnie i wszystkich cierpiących pewność, że Twoja obecność jest balsamem na nasze rany. Niech nasza wiara, choćby mała jak ziarnko gorczycy, wystarczy, aby otworzyć bramy nieba i pozwolić, aby Boże światło wpłynęło do naszych serc. Spraw, abyśmy pośród trudności mogli złożyć nasze niepokoje i nadzieje w Twoje ręce, wiedząc, że w Tobie znajdujemy pocieszenie i siłę niezbędną do dalszego rozwoju. Modlę się za wszystkich chorych, zwłaszcza tych, którzy borykają się z poważnymi chorobami, którzy przeżywają chwile rozpaczy i bólu. Niech Twoja opiekuńcza dłoń będzie nad nimi, przynosząc uzdrowienie, którego tak pragną. Proszę Cię, droga Matko, abyś spojrzała czule na każdego z nich i aby Twoje wstawiennictwo było kanałem miłości i miłosierdzia, które rozciąga się także na ich rodzinę i przyjaciół. Niech każdy, kto dzieli to cierpienie, odczuje pociechę Twojej obecności i odnawiającą siłę, jaką może przynieść nadzieja. Niech uzdrowienie, oprócz tego, że będzie aktem miłości do ciała, będzie także odrodzeniem duszy, jednocząc każdego człowieka węzłem solidarności i wiary.
Dziękuję Ci, droga Matko, za nieustanną ochronę, jaką zapewniasz nam w życiu. Nawet gdy pojawia się ból, ważne jest, aby rozpoznać małe chwile ulgi i pojawiające się oznaki nadziei. Jestem wdzięczny za błogosławieństwa, które wielu otrzymuje, za wysłuchane modlitwy i za miłość, która nas otacza pośród cierpienia. Niech nasze serca zawsze pozostaną wdzięczne, otwarte na przyjęcie łask Pana, wiedząc, że każdy dzień jest nową okazją, aby poczuć Twoją obecność przy nas. Proszę także o mądrość i umiejętności pracowników służby zdrowia, którzy z miłością i oddaniem poświęcają się opiece nad chorymi. Niech będą narzędziami Twojej woli, kierowani Bożym światłem w swoich decyzjach i działaniach. Niech nauka i wiara idą razem, przynosząc uzdrowienie i pocieszenie wszystkim potrzebującym. Niech wiedza ludzka zawsze będzie oświecona Twoją miłością, a każde leczenie niech będzie przeprowadzane z pewnością, że przez nią Pan może zdziałać cuda. Pani z Lourdes, błagam Cię o przyniesienie wewnętrznego spokoju i emocjonalnego pocieszenia wszystkim cierpiącym. Niech cierpienie fizyczne nie będzie ciężarem nie do zniesienia, ale okazją do odnalezienia pogody ducha i siły w Bożych obietnicach. Niech udręczone serca znajdą pocieszenie w Twoich kochających ramionach, a udręka i strach zostaną rozwiane światłem nadziei. Niech pośród burzy możemy zakotwiczyć nasze dusze w Twojej słodkiej obecności, znajdując ulgę i odwagę, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu. Proszę, droga Matko, abyś nauczyła nas pielęgnować odporność i nadzieję. Abyśmy nawet w obliczu przeciwności losu mogli obudzić niezbędną odwagę, aby stawić czoła chorobie i przeszkodom, które pojawiają się na naszej drodze. Niech Twoje wstawiennictwo inspiruje nas do wiary w zwycięstwo, przypominając, że z Bożą pomocą można zwyciężyć w najtrudniejszych bitwach. Niech nasza podróż będzie naznaczona ufnością w Twoją miłość i pewnością, że dzięki wierze możemy osiągnąć uzdrowienie i pokój, którego tak pragniemy.
O Matko Boża z Lourdes, kochająca Matko i wierna orędowniczko, pośród bólu i wyzwań, jakie stawia przed nami życie, wołam o Twoją pomoc, prosząc, abyś wzmocniła moją ufność w Twoją miłość i opiekę. Niech światło Twojej obecności oświetli moją drogę, przypominając mi, że wiara jest antidotum na rozpacz i że nawet w najciemniejszych godzinach poddanie się Bogu może przynieść ulgę i odnowioną nadzieję. Modlę się za wszystkich chorych, którzy znajdują się w tej chwili cierpienia, zwłaszcza za tych, którzy zmagają się z poważnymi chorobami. Niech Twoja miłosierna dłoń dotknie każdego z nich, przynosząc uzdrowienie i pocieszenie. Modlę się nie tylko za tych, którzy cierpią, ale także za ich rodziny i przyjaciół, którzy dzielą ciężar cierpienia. Niech Twoje wstawiennictwo rozciąga się, aby każdy odczuł pokój, który od Ciebie pochodzi i nadzieję na lepsze dni. Dziękuję Ci, Matko Boża, za Twoją nieustanną opiekę i wsparcie w każdej chwili udręki. Nawet gdy pojawia się ból, istotne jest rozpoznanie małych błogosławieństw, które pojawiają się pośród chaosu. Dziękujemy za dłonie, które pomagają, uśmiechy, które pocieszają i chwile ulgi, które przypominają nam, że nie jesteśmy sami. Niech wdzięczność w naszych sercach otworzy drzwi do uzdrowienia i odnowy, pozwalając nam doświadczyć Twojej dobroci w naszym życiu. Proszę też, droga Matko, abyś z miłością patrzyła na pracowników służby zdrowia, którzy poświęcają swoje życie opiece nad chorymi. Obdarz ich mądrością i umiejętnościami, aby mogli być narzędziami uzdrawiania i pocieszenia. Niech ludzka wiedza zjednoczy się z Twoją łaską, tworząc potężne ogniwo, które przynosi ulgę i nadzieję cierpiącym. Niech każda podjęta decyzja i każde podjęte działanie będzie prowadzone przez Boże światło. W trakcie tego procesu nie mogę zapomnieć o znaczeniu wewnętrznego spokoju i komfortu emocjonalnego. Niech Twoja obecność uspokoi zmartwione serca, przynosząc spokój tym, którzy czują się zagubieni i przestraszeni. Niech w każdej duszy odrodzi się nadzieja, która sprawi, że siła do stawiania czoła wyzwaniom stanie się światłem, które prowadzi nasze kroki. Niech Twoje wstawiennictwo doprowadzi do stanu spokoju, w którym umysł i serce znajdą ukojenie i ukojenie.
Proszę Cię, Matko Boża z Lourdes, abyś natchnęła nas odpornością i odwagą niezbędną do stawienia czoła przeciwnościom losu. Niech nadzieja stanie się filarem naszego życia, przypominając nam, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach możliwe jest przezwyciężenie z Twoją pomocą. Niech wiara nas umacnia, a pewność, że jesteśmy pod Twoją opieką, zachęca nas do dalszego działania z ufnością, że uzdrowienie, zarówno fizyczne, jak i duchowe, jest darem, który zostanie nam dany. O Matko Boża z Lourdes, Matko pełna miłości i współczucia, przychodzę do Ciebie w głębokiej pokorze, prosząc o Twoje Boże wstawiennictwo. Umocnij, Matko, moją wiarę i ufność w Twoje potężne działanie. Niech w chwilach bólu i niepewności otworzę swoje serce na światło, które emanuje z Twojej obecności. Niech pewność, że jesteś ze mną na każdym kroku mojej drogi, przynosi mi ulgę i nadzieję. Naucz mnie składać swoje życie w ręce Boga, wierząc, że dzięki wierze wszystko jest możliwe. Modlę się do Ciebie, droga Matko, za wszystkich chorych, zwłaszcza tych, którzy borykają się z poważnymi i trudnymi chorobami. Spójrz na każdego z nich, otul ich swoim świętym płaszczem i udziel uzdrowienia, którego tak potrzebują. Niech Twoje miłosierdzie dotrze nie tylko do ciała, ale i do cierpiących dusz. Pamiętaj, Matko, o rodzinie i przyjaciołach, którzy dzielą cierpienie, a którzy także potrzebują pocieszenia i nadziei. Niech za Twoim wstawiennictwem każdy znajdzie ukojenie i siłę do stawienia czoła trudnościom, jakie niesie ze sobą choroba. Dziękuję Ci, Matko Boża, za Twoją nieustanną opiekę i towarzyszenie w moim życiu i życiu chorych. Nawet w chwilach największej próby rozpoznaję pojawiające się małe błogosławieństwa, znaki nadziei, które dodają nam zachęty i odwagi. Niech moje serce zawsze będzie otwarte na wdzięczność, bo to we wdzięczności znajdujemy klucz do uzdrowienia i spokoju. Dziękuję Ci za ręce, które się troszczą, za gesty miłości, które nas otaczają i za dane nam możliwości nowego początku. Proszę Cię, ukochana Matko, abyś z miłością patrzył na pracowników służby zdrowia, którzy poświęcają swoje życie opiece nad chorymi.
Obdarz ich mądrością i umiejętnością w każdej diagnozie, w każdym leczeniu. Niech Twoje światło oświeci ich umysły i serca, prowadząc ich w decyzjach, które podejmują w kierunku uzdrowienia. Uznaję, że boska interwencja może przejawić się poprzez wasze ręce i wiedzę, dlatego modlę się, abyście wzmocnili ich w ich misji miłości i służby. Niech wewnętrzny spokój i komfort emocjonalny zostaną zapewnione wszystkim cierpiącym. O Matko Boża, przynieś spokój tym, którzy są w trudnej sytuacji, niech strach nie zwycięży wiary. Obyśmy znaleźli pocieszenie w Twojej miłości i chwilach modlitwy, które łączą nas z boskością. Niech każda wylana łza zostanie przez Ciebie przyjęta, a ulga będzie balsamem dla zmęczonych dusz. Zainspiruj, o Matko, w naszych sercach nadzieję i odporność niezbędną do stawienia czoła przeciwnościom losu. Niech odwaga i determinacja wypływają z wnętrza i przypominają nam, że nawet w obliczu trudności możliwe jest pokonanie. Niech Twoja obecność zachęca nas do dalszego działania, do walki z wiarą i wiary w zwycięstwo, które od Ciebie pochodzi. Niech dzięki naszym modlitwom coraz bardziej zbliżamy się do łaski uzdrowienia i pokoju, którego tak pragniemy. O Matko Boża z Lourdes, Matko kochająca i współczująca, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wiary i ufności, uznając, że tylko w Twoich rękach spoczywa nadzieja na uzdrowienie. W tej chwili bólu i cierpienia proszę Cię, abyś wzmocnił moją wiarę w Twoje wstawiennictwo, gdyż wiem, że wiara jest drogą, która otwiera drzwi do Bożego działania. Abym nawet w obliczu pojawiających się przeciwności losu mógł całkowicie zaufać Twojej pomocy, oddając Ci wszystkie moje udręki i lęki. Niech światło Twojej obecności oświeci moją istotę i otworzy moje serce na przyjęcie łaski pochodzącej od Boga. Modlę się za wszystkich, którzy borykają się z ciężarem poważnych chorób, aby otoczyła ich Twoja ochrona i aby za Twoim wstawiennictwem znaleźli ulgę i uzdrowienie. Niech Twoje miłosierdzie dotrze nie tylko do chorych, ale także do ich rodzin i przyjaciół, którzy dzielą ból i cierpienie. Abyśmy razem mogli poczuć objęcie Twojego współczucia i pewność, że nie jesteśmy sami w naszej walce. Niech fizyczne uzdrowienie, o które prosimy, rozprzestrzeni się na wszystkich, przynosząc odnowienie i nadzieję dotkniętym serkom.
Dziękuję Ci, Matko, za nieustanną ochronę, jaką zapewniasz nam przez całe życie. Nawet pośród cierpienia jestem wdzięczny za chwile ulgi i znaki nadziei, które pojawiają się na naszej drodze. Niech wdzięczność, która rodzi się w moim sercu, otworzy drzwi do otrzymania błogosławieństw, które Pan dla nas przygotował. Rozpoznaję, że nawet w najciemniejszych godzinach Twoja obecność jest balsamem, który przynosi komfort i pogodę ducha. Niech zawsze pamiętam, aby być wdzięcznym za każde małe zwycięstwo, za każdy uśmiech, który rozjaśnia dzień i za każdy gest miłości, który nas otacza. Błagam także o mądrość i umiejętności pracowników służby zdrowia, którzy poświęcają się opiece nad chorymi. Niech Twoje światło prowadzi ich w decyzjach i działaniach, aby mogli być narzędziami Bożego uzdrowienia. Niech zostaną wzmocnieni w swojej pracy, czując wsparcie i inspirację współczuciem, którym obdarzasz wszystkich cierpiących. Niech partnerstwo wiary i nauki objawia się w każdym leczeniu, przynosząc nadzieję i pozytywne rezultaty. Gorąco proszę, abyś przyniósł wewnętrzny spokój i komfort emocjonalny każdemu, kto przeżywa trudne chwile. Niech nawet pośród fizycznego cierpienia w waszych sercach będzie obecny spokój, rozpraszający udrękę i strach. Niech siła niezbędna do stawienia czoła wyzwaniom pochodzi z wnętrza, a Twoja kochająca obecność będzie bezpiecznym fundamentem, na którym mogą się oprzeć. Niech emocjonalne wsparcie, o które prosimy, rozprzestrzeni się na wszystkich, którzy kochają i opiekują się chorymi, zapewniając im pokój, którego tak bardzo potrzebują. Niech nadzieja w odporności i zwycięstwie stanie się płomieniem, który płonie w naszych sercach. Że nawet w obliczu trudności możemy kultywować odwagę i determinację, aby stawić czoła chorobie. Niech Twoje wstawiennictwo inspiruje nas do wiary, że zwycięstwo jest możliwe i że z Bożą pomocą możemy znaleźć drogę do wyzdrowienia. Niech każdy dzień będzie nową okazją do rozpoczęcia od nowa, odnowienia wiary i poszukiwania światła, które pochodzi od Ciebie, Matko Boża z Lourdes. O Matko Boża z Lourdes, kochająca Matko i orędowniczka cierpiących, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wiary i ufności, szukając Twojego światła, aby oświetliło ciemne ścieżki, które często nas otaczają.
Pośród bólu i wyzwań wołam o Twoją pomoc, prosząc o wzmocnienie mojej ufności w Twoje wstawiennictwo. Niech wiara, która we mnie mieszka, stanie się latarnią oświetlającą najciemniejsze godziny, zawsze przypominając mi, że oddanie się w Twoje ręce jest pierwszym krokiem do uzdrowienia. Spraw, abym otworzyła swoje serce na Boże działanie, wierząc, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach nadzieja odradza się w pewności, że Twoja miłość jest potężnym lekarstwem na wszelkie choroby. Modlę się, Matko, o zdrowie wszystkich, którzy toczą walkę z poważnymi chorobami, nie tylko za tych, którzy są chorzy, ale także za ich rodziny i przyjaciół, którzy dzielą ból i cierpienie. Niech Twoje wstawiennictwo dotrze do każdego z nich, przynosząc ulgę i odnowienie. Niech uzdrowienie, o które prosimy, nie będzie odosobnionym dobrem, ale darem, który promieniuje na wasze życie, otulając wszystkich kocem miłości i współczucia. Czuję, Matko, że wznosząc swoje wołanie do Ciebie, proszę nie tylko za siebie, ale za całą ludzkość, która pragnie zdrowia i dobrego samopoczucia. Dziękuję Ci, Matko Boża, za Twoją nieustanną opiekę i towarzyszenie. Nawet w najtrudniejszych chwilach, gdy ból wydaje się nie do zniesienia, rozpoznaję małe oznaki nadziei, które pojawiają się na mojej drodze. Każdy gest uczuć, każde słowo pocieszenia, każda chwila ulgi jest przypomnieniem Twojej obecności w moim życiu. Niech moja wdzięczność przerodzi się w hymn uwielbienia, otwierający moje serce na uzdrowienie, za którym tak tęsknię. Obym nigdy nie zapomniała być wdzięczna za błogosławieństwa, które są obecne nawet pośród cierpienia. Proszę także, droga Matko, za wszystkich pracowników służby zdrowia, którzy poświęcają swoje życie opiece nad chorymi. Niech Twoje światło ich prowadzi, niech obdarza mądrością i umiejętnością w działaniu. Niech będą narzędziami Twojej łaski, przynosząc uzdrowienie i pocieszenie wszystkim, którzy tego potrzebują. Uznaję, że Boża interwencja objawia się poprzez ludzką wiedzę i że łącząc wiarę i naukę, możemy osiągnąć niezwykłe rezultaty.
Niech Twoja ochrona zawsze będzie nad nimi, wzmacniając ich zaangażowanie i poświęcenie. Oprócz uzdrowienia fizycznego, modlę się do Ciebie, Matko Boża, abyś przyniosła wewnętrzny spokój i emocjonalne pocieszenie wszystkim cierpiącym. Niech spokój ogarnie udręczone serca, rozwiewając strach i udrękę, które często nam towarzyszą. Niech ja i ci, których kocham, odnajdziemy w Tobie siłę niezbędną do stawienia czoła wyzwaniom, tworząc środowisko sprzyjające uzdrowieniu i odrodzeniu. Niech Twoja obecność przyniesie nam ulgę i nadzieję, nawet w najciemniejszych chwilach. Na koniec, Matko wszystkich nadziei, proszę, abyś wzbudziła w nas odporność i odwagę, aby stawić czoła przeciwnościom losu, które stają na naszej drodze. Niech każdy dzień będzie nową okazją do kultywowania nadziei, nawet gdy wszystko wydaje się stracone. Niech determinacja i siła, o które Cię prosimy, napędzają nas do dalszej walki, pamiętając, że przy Twojej pomocy zwycięstwo jest zawsze możliwe. Niech moja modlitwa stanie się piosenką zachęty, przypominającą wszystkim, że nawet podczas burz życia światło Twojej obecności jest latarnią morską, która prowadzi nas do pokoju i uzdrowienia. Amen.